Likwiduję jutro kanał. Nagrywa się to jeszcze? Otóż witam Państwa dwudziestego trzeciego grudnia. Otóż wczoraj to był mały prank, bo wcale kanału nie usuwam. Wszystko będzie tak, jak było zapowiadane. Codziennie nowa pioseneczka, a jeszcze dzisiaj usłyszycie już kolejną. No i czekajcie na trzydziestego grudnia, bo to się zacznie dziać, gdyż zostanie wydana moja płyta, którą do-, zostaną tylko nieliczni. Być może kiedyś będzie w sprzedaży. Wiele osób jest na ficie i w ogóle bardzo dużo utworów zostało nagranych, które na YouTube też się nie pojawią. Otóż zapraszam, subskrybujcie, klikajcie dzwoneczek i obserwujcie. Wiele nowości pod koniec roku wleci. Szczególnie obserwujcie. Ten tydzień to będzie show. Co dzień jakaś pioseneczka.